Jestem ogromnie dumny, że w imieniu dowódcy generalnego stoję dzisiaj przed wami w tak doniosłym dniu. W dniu podwójnego święta 60. rocznicy powstania batalionu, jednego z najlepszych batalionów i pododdziałów w Wojsku Polskim oraz doniosłej uroczystości pożegnania 36. zmiany kontyngentu KFOR.
Misja w Kosowie jest misją ważną. Jesteście ambasadorami sił zbrojnych. Od waszego wyszkolenia, od waszych umiejętności międzyludzkich będzie zależało to, jak będą postrzegane siły zbrojne, jaki będzie wizerunek Polski w tym szczególnym regionie Europy.
W imieniu dowódcy stawiam wam rozkaz. Po misji meldujecie się w takim samym stanie osobowym tutaj na placu. Powodzenia. Do zobaczenia.